Tytuł: Ukryta modlitwa z Biblii, która czyni cuda. Czy istnieją słowa, które mają moc otwierać niebo? Czy Bóg objawił nam modlitwę, która może odmienić życie, uzdrowić, wyzwolić i sprowadzić cud? Dzisiaj odkryjemy jedną z najbardziej niezwykłych modlitw zapisanych w Biblii, słowa pełne Bożej mocy, które mogą przemienić Twoją codzienność. Ta modlitwa pochodzi ze świętych pism i jest niczym klucz do Bożego serca. Wypowiadana z wiarą może sprowadzić uzdrowienie, wybawienie i błogosławieństwo. Usiądź wygodnie, otwórz swoje serce i pozwól, aby te słowa przeniknęły Twoją duszę. Panie, wysłuchaj mojej modlitwy, nie ukrywaj przede mną swego oblicza w dniu utrapienia. Gdy ciemność otacza mnie zewsząd, a serce drży w bólu, gdy dni moje znikają jak dym, a moje kości płoną jak ogień, wtedy wołam do Ciebie, mój Boże, bo Ty jesteś moją nadzieją, moją ucieczką, moim ratunkiem. Nakłoń ku mnie swe ucho, wysłuchaj mnie szybko, gdy wołam. Bo oto upadam pod ciężarem smutku, moje serce wysycha jak spalona trawa, a moje usta nie mają już siły wypowiadać słów. Zapomniałem, co to radość, zapomniałem, co to chleb, bo moje dni są jak cień, który się wydłuża i znika. Podobny jestem do pelikana na pustyni, stałem się jak sowa w ruinach. Zostałem sam pośród gruzów mojego życia, patrzę w dal i nie widzę ratunku, lecz Ty, Panie, nie zostawiasz swoich dzieci. Nie śpię i jęczę jak samotny ptak na dachu. Moje myśli krążą wśród nocy, moje serce jest niespokojne, a moi wrogowie triumfują nade mną. Każdego dnia lżą mnie moi przeciwnicy, każdego dnia szydzą ze mnie ci, którzy mnie nienawidzą. Ale ja, Panie, nie odwrócę się od Ciebie, bo Ty jesteś moją twierdzą, moim wybawieniem, moją siłą. Ale Ty, Panie, zasiadasz na wieki i Twoja pamięć trwa z pokolenia na pokolenie. Ty jesteś Bogiem wiernym, który nie zapomina o swoich dzieciach. Ty powstaniesz i zmiłujesz się nad Syjonem, bo już czas, byś go zlitował, bo nadeszła godzina Twojego miłosierdzia. Narody będą się bały imienia Pana, a wszyscy królowie ziemi Twojej chwały. Bo Ty, Panie, jesteś potężny i Twoje imię jest święte. Nie ma takiego króla, który mógłby stanąć przeciw Tobie, nie ma takiej siły, która mogłaby powstrzymać Twoją wolę. Bo Pan odbuduje Syjon, ukaże się w swej chwale. Będzie zważał na modlitwy opuszczonych, nie wzgardzi błaganiem tych, którzy wołają do Niego. On usłyszy płacz wdowy, On ocali sierotę, On pokrzepi tego, który upada pod ciężarem życia. Bo Jego miłość trwa na wieki, a Jego miłosierdzie nie zna granic. Niech wszystkie pokolenia wysławiają imię Pana. Niech wszystkie ludy klękają przed Jego majestatem, bo On jest Bogiem żywym, który rządzi na wieki i żadna ciemność nie przysłoni Jego światła. Amen.
Te słowa pokazują, że Bóg nigdy nie zostawia swoich dzieci. Nawet jeśli czujesz się samotny, jak ptak na pustkowiu, jeśli twoje serce jest złamane, jeśli twoje dni wydają się mroczne, Bóg czeka, aby wysłuchać twojej modlitwy. On wstaje, aby się nad tobą zmiłować. On widzi twój ból i nie odwraca swojego oblicza. Pan odbuduje twoje życie tak, jak odbudowuje Syjon. Ukaże się w chwale i odpowie na twoje błaganie. To nie jest zwykła modlitwa, to klucz do Bożej łaski. Bóg słyszy każde słowo, każdy szept serca. Jeśli jesteś w trudnym momencie życia, nie wahaj się sięgnąć po tę modlitwę. Podnieś oczy ku niebu i wzywaj Pana, a On przyjdzie z pomocą. Podziel się tą modlitwą z bliskimi, aby więcej serc mogło doświadczyć Bożego działania. Niech Bóg Cię błogosławi.